Dzień dobry, witam Państwa.
Z numerem 88 Aleksandra Kret i z numerem 71 Daria Sojowska.
23. kolejka spotkań w Superlidze Piłki Ręcznej Kobiet. Młyny Stoisław Koszalin mierzą się z Eurobudem JKS Jarosław. Jest to druga kolejka rywalizacji w czwartej rundzie rywalizacji w Superlidze.
Witamy również sztab szkoleniowy koszalińskiej drużyna Niko Sport Kowno, Mateusz Opolski.
No i jest okazja do szybkiego ataku. Nestiaruk skutecznie.
I trafienie dla zespołu gości, bramkę zdobyła Walentyna Nestiaruk.
Upomnienie także dla Gabrieli Urbaniak.
Żółtą kartką ukarana została natomiast zawodniczka Młynu Stoisław Koszalin z numerem 5 Gabriela Urban.
Rycharska skutecznie.
I cóż za fantastyczne trafienie!
No,
Hanna Rycharska!
zawodniczki Eurobudu spodziewały się tutaj odegrania piłki, a Hanna Rycharska. Andrijczuk. Andrijczuk ma miejsce, Andrijczuk tylko słupek, Hanna Rycharska i jest trafienie.
I po raz kolejny Hanna Rycharska!
No. Kołowa zespołu koszalińskiego znalazła się w tym miejscu, w którym trzeba było być. Żukowska. Złe to podanie, jest okazja do kontry. Kowalik do Urbaniak. I jest trafienie.
Gabriela Urbaniak!
Gabriela Urbaniak. Koszalinianki. Chyba pierwsza kontra w wykonaniu gospodyń. Bazę dość niecodzienna sytuacja. No i jest bramka. Wreszcie, wreszcie znalazły miejsce do oddania rzutu zawodniczki Eurobudu.
Bramkę dla zespołu gości zdobyła zawodniczka z numerem 58 Kinga Strucik.
Andrijczuk, Mazurek. Mączka. Mączka skutecznie. Anna Mączka.
I kolejna bramka, po raz kolejny Anna
Rozpędza się zespół koszaliński. Smolin. Andrijczuk. Smolin ma miejsce, nie decyduje się na rzut do skrzydła, a tam trafia Natalia Wołownyk.
Fantastyczne podanie Lesniaruk i fantastyczne wykończenie akcji Natalii Wodnik.
No i jest skuteczna akcja gości.
Bramkę dla zespołu gości zdobyła zawodniczka z numerem 53 Julia Pietra.
Tym razem spróbowały zawodniczki z Jarosławia przez skrzydło, a tam Julia Mazurek do skrzydła. Jeszcze raz Mazurek do skrzydła, tym razem drugiego.
Gabriela Urbaniak!
A bramkę zdobywa Gabriela Urbaniak. No, wykorzystują grę w przewadze piłki dla swojej drużyny, zatem ponownie w ataku Eurobud. Okazja do tego, żeby nieco zmniejszyć ten dystans. Kozimur. Dobra ta akcja, świetne tempo, wejście Walentiny Nestiaruk.
Bramkę dla zespołu gości zdobywa zawodniczka z numerem 21 Walentyna Nestiaruk.
Karoliny Szczurek. Świetny przechwyt Natalii Wołownyk, jest kontra Wołownyk i jest trafienie.
I mamy trafienie! Bramkę zdobywa Natalia
Sygnalizacja gry pasywnej. Andrzejczuk trafia. Julia Andrzejczuk.
Julia Miczuk.
Rzut z biodra zaskakujący. Nestiaruk napędza atak Eurobudu. Jest okazja ze skrzydła i jest trafienie.
Bramkę dla zespołu gości zdobywa zawodniczka z numerem 23 Julia Pietras.
Bramkę zdobywa Julia Pietras. Sygnalizacja gry pasywnej. Andrzejczuk. Urbaniak broni Szczurek. Nie koniec akcji. Jeszcze Wołownyk i skutecznie. Jest przełamanie zespołu koszalińskiego.
Natalia Wołownik.
Wołownyk. Eurobud w ataku. Kozimur ma miejsce, nie decyduje się na rzut. Tu jest miejsce i świetna luka dla Martyny Żukowskiej.
Bramkę dla zespołu gości zdobywa zawodniczka z numerem 27 Martyna Żukowska.
Mamy ponownie remis. Andrzejczuk, próba jest skuteczna, jest bramka.
I Julia Andrzejczuk.
No wydawało się, że już sędziowie chwycą za gwizdek i przerwą. Skutecznie Emilia Kowalik.
I bramkę zdobywa z numerem 24 Emilia Kowalik.
Nestiaruk. Zimny, trafia.
Bramkę dla zespołu gości zdobywa z numerem 26 Aleksandra Zimny.
Aleksandra Zimny po raz pierwszy w tym meczu trafia. Fatalny błąd. Nestiaruk. Zimny do Matuszczyk. Dobra akcja, skuteczna, bardzo zespołowa.
Sylwia Matuszczyk.
Zespół z Jarosławia. Nestiaruk. Faul w ataku, piłka dla zespołu koszalińskiego. Gabriela Urbaniak. Jest to podsumowanie tego spotkania.
Gabriela Urbaniak.
Jest trafienie.